Na czym polega percepcja duchowa? Czyli taka świadomość, żywa świadomość, obecność w tym miejscu, gdzie jesteś. W tym stanie zauważasz też, jak wiele osób bardziej jest ograniczonych na poziomie jakby mentalnym, tak jakby nie wykracza poza czubek przysłowiowy swojego nosa. I to dobrze widać też w społeczeństwie, które jest na pewnym charakterystycznym poziomie, które jest związane z pewnym uwarunkowaniem, pewnym typem, powiedzmy, no, programów, tak, mentalnych, które wpływają na kulturę i pewien jakby sposób funkcjonowania, który no, dobrze zrozumieć, wtedy nie trzeba wyważać <laughs> tych przysłowiowych otwartych drzwi, wie się, gdzie jest klamka i łatwiej sobie można z tym poradzić. Teraz duchowość, tak stricte, jakbyśmy mieli to opisywać, to jest właśnie odnalezienie się w samej obecności. Czyli też to jest taka zdolność uwalniania się z filtrowania umysłu, który jest zawsze zawieszony na jakimś pewnym wyobrażeniu rzeczywistości, jest cały czas w jakimś programie, czyli w pewnego rodzaju transie, który no, sprawia, że cały czas jakby wierzy w wyobrażenia na swój temat, na temat świata i cały czas opiera się na tych właśnie wyobrażeniach, przekonaniach, wierzeniach, które jeszcze w zależności od jakości tak, no, kształtują czy wpływają na cały proces i jakość funkcjonowania. No i teraz, jeżeli to jest dosyć, są słabe te schematy, tak, są nieprzewartościowane, taki człowiek nie czuje przez to często potrzeby głębszego wglądu, więc poprzestaje na tym, co jest, co też jest pewną jakby naturalną funkcją w ogóle organizmów żywych, w ogóle samej świadomości, która też się przejawia w pewnym wytworzonym komforcie. Nie? Samemu możemy zauważyć, że jeżeli jest wszystko ok, jakoś się przyzwyczajamy, tak, to te nawyki często powodują, że bardziej jakby sprawia to, że robimy coś w miarę no, takiego samego, nie? Jakby jesteśmy w pewnej strefie komfortu. Często ta strefa właśnie nie jest taką naszą prawdziwą strefą, bo byśmy chcieli pewne inne rzeczy, ale pewne się tworzą też nas wyuczone jakby schematy myślenia, impulsów, które ciężko jest przerobić z poziomu ich samych. Nie? Kiedy jesteś na poziomie myślenia, ciężko ci jest na to myślenie wpływać. Podobnie jest ze sferą umysłu. Jeżeli jesteś na poziomie umysłu, no to tam można powiedzieć, jesteś po prostu szczelnie wręcz zamykany właśnie w tych różnych schematach, procedurach, skryptach, w których po prostu automatycznie się często przełączasz, tak? Umysł ma naturę też skojarzeniową, więc no przez to jesteśmy często rozkojarzeni, tak? Kiedy jesteśmy dosyć nieświadomymi, można powiedzieć, użytkownikami umysłów, które bardziej to nami zarządzają poprzez różne impulsy. Natomiast umysł sam z siebie nigdy władcą dobrym, czy po prostu królem nie jest, tak? Władca to właśnie bardziej próbuje władać. To jest ta męska bardziej energia, która ciągle jest taka niespokojna, ciągle czegoś chce i nie poprzestaje na tym, co ma, bo po prostu jakby się nudzi. Cały czas jakby ucieka przed nudą w stymulację, tylko często ta stymulacja jest dalej powierzchowna i płytka. Natomiast ta właśnie nasza duchowość, to przebudzenie bardziej z tym królestwem, odkryciem królestwa w sobie, tego wewnętrznego, można powiedzieć, stanu, w którym jest ta naturalna, jakby widzisz, swoboda i to, co jak teraz na przykład robię, widzisz, idę sobie miastem i są powiedzmy różne jakby istoty, różne interakcje, tak, które się jakby załączają, więc ja jestem jakby wystawiony na to, że w pewien sposób nie będę tak też obserwowany, może też oceniany przez jakby umysły, które tak jakby nie patrzeć, no wyróżniam się, więc będę jakby zauważany, więc będą różne oceny. I tutaj jak masz tą świadomość, to widzisz też, że już człowiek samym wyglądem, samym sposobem poruszania się, gestykulacją, sposobem patrzenia się, to wyczuwasz też nawet po pewnym subtelnym poziomie ubioru, a jakby jego komunikat, jego takie najczęstsze czy najgłębsze stany, pewne nawyki, możesz to widzieć łatwiej i to jest jakby natychmiastowe. Jakby właśnie połączenie duchowe jest z połączeniem ze źródłem, z tą matrycą, w której dosłownie tworzą się światy rzeczywistości. I to jak po przebudzeniu, czy jeszcze głębszych stanach, które już gdzie doświadczasz już oświecenia nirwany, no to załącza ci się po prostu ten głębszy wgląd. To jest ta głębsza jakby rzeczywistość, w której masz dostęp do takiej potężnej energii życiowej, w ogóle tej świadomościowej. Przez to możesz naturalnie jakby duchem, tak, bo duch przez nas się przejawia, że to, o czym myślisz, myśli o tobie. Tak jak myślisz o prawdzie, o takiej właśnie głębszej rzeczywistości, pragniesz dociekać świata, to kim naprawdę jesteś, jakie masz zdolności, jaki masz potencjał, to to wszystko przybliżasz sobie i przez to jakby to jest najlepsza strawa też dla ducha, bo on wtedy odżywia się twoja dusza, odżywia się to, Co jest głębsze, co ma więcej jakby takich zasobów i możliwości do tego, żeby działać. No i przez to łatwiej ci jest jakby nie patrzeć z boku na kreowanie pewnych działań. Bo widzisz, to co ja teraz robię, a teraz będę przechodził <laughs> przez przystanek tutaj w małym mieście, tak? Który ma gdzieś kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców, więc już takie coś jakby jest pewnym wydarzeniem i jakby każdy się do tego w jakimś sensie ustosunkowuje, to też z drugiej strony, widzisz, może inspirować ludzi do tego, że można coś inaczej, innego robić, tak? To też właśnie duchowość pozwala kreować nowe, nowe nurty. To jest to po prostu przebudzenie, to co miał Jezus, Budda, wszystkie istoty, które jakby przebudzają się, zaczynają jakby odkrywać tą jakby wrzeciona tej struktury, tej rzeczywistości, tak? Tych programów różnych, w których jakby jesteśmy często zawieszeni. I tą automatyzację, która sprawia, że będąc w różnych miejscach, po prostu dopasowujemy się nieświadomie do tych miejsc, jakby przyjmujemy pewne sposoby odczuwania w ogóle, myślenia, zachowań, a następnie nawyków, które gdzieś wpływają i determinują jakby nasze zachowania. Ja mam w sobie naturalny spokój, jakby taką pewność siebie, bo jakby wiem głębiej, wystarczająco głęboko jakby kim jestem i stąd, wiesz, jeżeli wchodzę w społeczeństwo, tak, gdzie mamy do czynienia często z osobami, które są dosyć płytko, no trzeba to przyznać, no słabo jakby za bardzo się nie rozwijają, tak, bo jakby to też jest pewna natura w rzeczywistości, w której jeżeli opieramy się na coś, co nie działa dobrze, co nie jest właśnie w pełni z nami zgodne, czy też po prostu jesteśmy pewnym organizmem. I tak samo przebudzeni, tak samo ty, jeżeli czujesz w sobie pewną głębię, pewną głębszą ciekawość i eksplorujesz ją, to ona też eksploruje ciebie, więc jest to sprzężenie zwrotne, w którym możesz bardzo fajnie funkcjonować. I teraz w takich miejscach, gdzie ludzie nie są za bardzo uczeni poznawać się, wyrażać, tak, gdzie jest to po prostu związane z bardzo dużą często energią, wydatkiem takiej energii dla ludzi, którzy jeszcze nie są jakby odnalezieni sami w sobie. Więc jeżeli nie jesteś odnaleziony sam w sobie, nie masz takiego naturalnego jakby spokoju przejawiania się, no to takie jakby, wiesz, wydarzenia gdzieś, których wychodzisz poza ten przysłowiowy szereg, będzie dla ciebie dosyć jakby stresujące czy trudne, bo nie będziesz wiedział, twój umysł nie będzie wiedział, na czym oprzeć swoje poczucie własnej wartości.
Natomiast właśnie przebudzenie też pozwala głębiej rozpoznać nasze jakby motywy działania i bardziej nastawić się na obecność. Obecność jest takim gwarantem, można powiedzieć, pewności, swobody w przejawianiu się. I widzisz, na przykład jest ciekawa istotka, nie? I widzisz, ona się patrzy na mnie. I w zasadzie widzisz to pewne piękno, tak? Że tak samo w istotach, które jakby mają w sobie tą autentyczność i przejawiają się w zgodzie ze sobą, są jakby w obfitości, w takiej właśnie dobrym samopoczuciu, to widzisz to pewne piękno, taką właśnie unikalność. I w ten sposób też łatwiej ci jest jakby postrzegać ludzi przez, wiadomo, różne pryzmaty, tak, przez które się przejawiają. Też czasami widzisz ten lęk, takie zamknięcia, tak, te różne maski, które ludzie gdzieś tam jakby zakładają w sobie cały czas ze strachu przed czymś, przed jakimś urojonym zagrożeniem, które też, jako że w duchowym odczuciu już wiesz, że wszystko jest tym samym, to możesz też zauważać, że jest jakby tutaj czas, cały czas. Czyli są tutaj ludzie zarówno reprezentujący przeszłość, przyszłość. I możesz zobaczyć, że to się pięknie ze sobą zawsze łączy. Ta przeszłość, czyli ta męski aspekt, taki konkretny, który już się wydarzył, tak, te tysiące różnych rzeczy i to, co jest możliwe, ta probabilistyczność, jeżeli chodzi o przyszłość, tak, naszego jakby funkcjonowania. I w ten sposób jakby jesteśmy cały czas pomiędzy jakby tym wszystkim i możemy dzięki temu sobie tutaj jakoś radzić i przełączać się w tym. No więc kiedy głębiej się budzisz, jakby więcej ogarniasz, tak jakby bardziej generujesz takie pole, które jakby, wiesz, emanuje na metry, na kilometry, tak? Stąd nazwa, że im bardziej się przebudzamy, tym bardziej mamy takie globalne spojrzenie, czy też całościowe, tak? Gdzie jest to poczucie pełni. No i też to się zawsze łączy w pewien sposób z takim poczuciem spania. <laughs> Spania jednocześnie, znaczy świadomości spania, że to są wszystko świadomości senne, bo one się jakby cały czas tworzą na zasadzie wrażeń tego też kolektywnego umysłu, tak? Tej grupowej jakby, tej wielości, której jesteśmy też, można powiedzieć tutaj na poziomie, można powiedzieć, tym męskim aspektem. Ja wiem, że tutaj dużo używam takich, można powiedzieć, trudniejszych słów i generalnie normalnemu użytkownikowi umysł się szybko zapycha, tak? Bo jest dużo nowych rzeczy. Natomiast też normalność jakby sprawia, że my za bardzo nie chcemy w ogóle otwierać się na nowe rzeczy, tak? Więc widzisz, to, że jesteś tutaj, do tego miejsca, też jest pewną ciekawością moją ciebie, ponieważ dla normalnego człowieka to są informacje, które są takie, nie wiem, często nie widzi w tym głębszego sensu, tak? Bo nie zastanawia się nad głębszą jakby wymiarem, jest po prostu bardziej równa do pewnych szeregów, tak? Ustalonych już w pewien sposób przez proces uwarunkowania i innych jeszcze takich przyzwyczajeń, w których jesteśmy. Także to wszystko jest jakby w nas i na tym mniej więcej polega jakby duchowość w takim bardziej dużym skrócie. Więc im bardziej jakby jesteśmy wewnętrznie głębiej przebudzeni, tym bardziej jakby stajemy się tacy przyjaźni, bardziej tacy naturalnie radośni, szczęśliwi, bo właśnie taka jest natura świadomości, która jakby pragnie eksploracji, jest po prostu tym wszystkim, więc ona pragnie poznawać tak naprawdę sama siebie w tych różnych interakcjach. Więc na tym poziomie jakby istnieje głębsze połączenie, głębsze zaufanie, swoboda, naturalny taki przepływ, przełączanie się, ruch, aktywność, tak? Jakby czucie, że inne istoty są po prostu inną wersją mnie, które po prostu troszeczkę inaczej się uwarunkowały. Więc to pewne przebudzenie duchowe, tak głębszy stan to jest pewnym rodzajem sprzężenia, który można powiedzieć duch, czyli ta głębsza świadomość po prostu wybiera sobie niektórych z nas do tego, żeby przez nich się przejawiać bardziej. Więc tutaj im bardziej się przez ciebie przejawia duch, ta głębia, tym masz większe jakby widzenie, bo to jest tak, jakbyś był tą pierwszą taką, wiesz, tętnicą, tak, powiedzmy z serca, która ma, przez którą to, co płynie, przechodzi zaraz na wszystkie inne, coraz mniejsze te tętniczki, tak? To jest taki oczywiście symbol, natomiast w tej największej właśnie świadomości zawierają się wszystkie inne, więc to jest ta właśnie moc odczuwania, to mi się fajnie zrobiło, tak? Że zarówno masz dostęp do tej ciemności, do tego, co jest wygaszające, do tego wydechu, męski aspekt i do tego, co jest jasne, co jest, można powiedzieć, kobiece, co jest takie właśnie jakby przestrzenne, tak? Jest takie samoświadome, które no właśnie, no to są pewne aktywności, tak? Które się przynajmniej dzieją. Dobra, także to tyle chciałem to nakreślić i dla tych z Was, którzy myślę, że bardziej się nad tym zastanawiają, myślę też, że to by było dosyć przydatne. I co, do zobaczenia w następnym filmiku.